Kilka godzin temu Łysy rozpoczął konferencję Wymiennikownia Włącz Aktywność. Czy był to twój debiut na scenie?
Co masz na myśli przez słowo debiut?
Mam na myśli to, co zrobiłeś, że jako pierwszy się odezwałeś do dość licznie zgromadzonej publiczności.
Ciekawe zdarzenie, ponieważ to jest jedno z większych takich moich wydarzeń, gdzie do większej ilości osób się odzywałem. Pozytywnie to odebrałem, cieszę się.
Był stres czy nie? Okej. Mnie bardzo zaintrygowało to, w jaki sposób przegoniłeś gościa z wielkim plecakiem, co naśmiecił na, na scenie. On był trochę większy od ciebie. Wiem, że to było wyreżyserowane i to było wszystko przygotowane.
Ja tak naprawdę czasem po zajęciach szkolnych ćwiczę i nie wygląda, nie? Ale zawsze.
Bruce Lee też był mały.
No, dokładnie.
Okej. Czy czujesz tą, to spełnienie tej misji, że ta konferencja jest podsumowaniem jednak tego wielkiego półtorarocznego projektu? Czy tak jak żeście ją przygotowywali, czy dzisiaj uważasz, że warto było i że to jest to, do czego żeście się przygotowywali?
Tak, warto było, aczkolwiek nie wiem, czy do tego się przygotowywaliśmy. Cieszę się, że jest ta konferencja. Fajnie jest.
Coś jeszcze?
Coś jeszcze. E, fajnie jest.
Łysy stwierdził, że fajnie jest. My się dołączamy do tego. Dzięki.